Przelot prezydenta wraz z ważną delegacją państwową w gęstej mgle i trudnych warunkach pogodowych zakończył się katastrofą. Brzmi dla nas Polaków dość znajomo, ale nie mówimy tutaj o katastrofie smoleńskiej, a mówimy o wczorajszym wypadku, śmiertelnym wypadku, jak się dzisiaj okazało, prezydenta Iranu. Co stoi za tym wypadkiem i jaka jest aktualnie również sytuacja w Izraelu, bo warto te wszystkie rzeczy podsumować w kontekście sytuacji bliskowschodniej, ponieważ o tym Was informuję od jakiegoś czasu, a te wydarzenia, które miały miejsce w ostatnim czasie, są bardzo ważnymi wydarzeniami dla historii Bliskiego Wschodu i przyszłych dziejów Bliskiego Wschodu. Także zapraszam do wysłuchania odcinka. Ja mam na imię Ludwik, a to jest kanał Okiem Tradycjonalisty. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zachęcam do zasubskrybowania i kliknięcia w dzwoneczek. Wtedy będziesz na bieżąco z kolejnymi filmami, które tutaj ukazują się regularnie. A także zachęcam do rozważenia wsparcia nas, czy to poprzez portal Patronite, gdzie można nas wesprzeć na stałe, czy poprzez portal Tipply pojedynczą wpłatą bez podawania danych. O jakiej sytuacji mówimy? No pewnie większość z Was już słyszała w mediach, ten przekaz poszedł dzisiaj, natomiast ja już śledziłem sprawę od wczoraj. Prezydent Iranu Ebrahim Raisi udał się w niedzielę rano wraz z delegacją z kilkoma innymi ważnymi przedstawicielami państwa irańskiego, zaraz przejdę do tego z kim, na otwarcie tamy przy granicy z Azerbejdżanem. Tam w tym wydarzeniu otwarcia tamy brał udział również prezydent Azerbejdżanu. No i konwój trzech helikopterów przewoził później właśnie prezydenta Iranu i jeden z tych trzech helikopterów, jak się dowiedzieliśmy wczoraj w dzień, zaginął po prostu. Wiadomo, że lecieli w ciężkich warunkach, była duża mgła, no brzmi właśnie znajomo zupełnie jak wspomnienia z 2010 roku i tego, co się działo z delegacją polskiego państwa lecącą na obchody rocznicy zbrodni katyńskiej. No tutaj mieliśmy do czynienia z podobną sytuacją, z tym, że ten helikopter zaginął i poszukiwania trwały długo, bo ekipa nie mogła dotrzeć na miejsce około 10 godzin, ponieważ były tak trudne warunki pogodowe, a było to w górach. No i helikopter został znaleziony, zdaje się, wczoraj w nocy. Dostaliśmy pierwszą informację, wydaje mi się, że koło 2 w nocy w polskich mediach została przekazane, że helikopter został odnaleziony, jednak nie było wtedy jeszcze informacji na temat stanu prezydenta, ale dzisiaj już media poinformowały, że oficjalnie prezydent Iranu zginął w tej katastrofie. I nie tylko prezydent Iranu. Dlatego, że poza prezydentem Iranu, helikopterem poza załogą leciał też irański minister spraw zagranicznych Hossein Amir Abdollahian, gubernator prowincji Azerbejdżan Wschodni Malek Rahmati i ajatollah Mohammad Ali Ale Hashem, który pełnił funkcję przedstawiciela Chameneiego, czyli przywódcy Republiki Iranu w Azerbejdżanie. I teraz, co ważnego wnosi to wydarzenie? Jak pewnie wiecie lub nie wiecie, nie wiem, to pokrótce powiem.
Dla tych, którzy nie wiedzą, dla tych, którzy wiedzą, no to w ramach przypomnienia. Iran jest krajem określany pierwszą demokracją na Bliskim Wschodzie. Jest to specyficzny rodzaj demokracji, bo jest to demokracja nieliberalna, inna od tych, które znamy z Europy. Jest to demokracja, w której obywatele mają powszechne prawa wyborcze, mogą głosować, natomiast partie i kandydaci są dopuszczani do wyborów przez Radę Strażników Rewolucji, którą przewodzi właśnie Ajatollah Khamenei aktualnie. I ten Ajatollah Khamenei jest takim, powiedzmy w cudzysłowie, quasi-dyktatorem, dlatego że jest on ponad władzami wybieranymi demokratycznie, więc jest to rodzaj demokracji ograniczonej. Do Rady Strażników Rewolucji mogą należeć zasłużeni dla Iranu obywatele. No oczywiście głównie to są byli politycy, generałowie i duchowni islamscy, którzy sprawdzają zgodność kandydatów i partii z doktryną islamu i z interesem państwa. Jest to ciekawy rodzaj demokracji nieliberalnej, natomiast dzisiaj nie o ustroju Iranu. Chodzi o to, że świętej pamięci prezydent Ebrahim Raisi, który zginął we wczorajszym wypadku, był typowany na następcę Khameneiego jako kolejnego przywódcę Iranu. Natomiast w tym momencie ten plan będzie musiał zostać zmieniony i w Iranie według obowiązującej konstytucji po śmierci prezydenta władzę przejmuje wiceprezydent i Khamenei już dziś wyznaczył na tymczasowego prezydenta właśnie wiceprezydenta Mohammada Mokhbera, a w przeciągu najbliższych 50 dni mają się odbyć tam wybory prezydenckie. I teraz pytanie, kto będzie następnym przywódcą Iranu po śmierci Khameneiego, który ma, zdaje się, w tym momencie 85 lat. Wiadomo, że żyć wiecznie nie będzie, więc prędzej czy później będzie musiał przejść swoją wędrówkę na tamten świat, no i ktoś będzie musiał przejąć tam władzę. Skoro jego spodziewany następca właśnie zginął, pojawiły się spekulacje, że jego następcą stanie się jego zaufany syn. Chociaż z tego, co czytałem, Khamenei mówił, że jest to wbrew doktrynie islamu, żeby syn przejmował władzę od ojca i spekuluje się, że drugą osobą, która może być przywódcą irańskim po Khameneim, może być właśnie wiceprezydent Mohamed Mokhber. Natomiast w tym momencie jest zbyt wcześnie, żeby o tym spekulować i stawiać jakieś pewniki w tej kwestii. Wiadomo, że na pewno polityka Iranu będzie zmierzać w inną stronę i to, co wiemy też, prezydent Raisi, który zginął wczoraj, był politykiem bardzo patriotycznym z punktu widzenia rewolucji islamskiej w Iranie. Był w pełni oddany idei Iranu, idei walki przeciwko Izraelowi, idei walki przeciwko Zachodowi, który reprezentują w oczach Iranu Stany Zjednoczone. Tutaj oczywiście też nie obejdzie się bez spekulacji, czy mógł być to zamach. Tak samo jak było w katastrofie smoleńskiej, też u nas do dzisiaj ta sprawa zresztą nie jest w pełni wyjaśniona i wokół katastrofy smoleńskiej jest bardzo dużo niewiadomych. Dziś irańska telewizja też nie podała jeszcze oficjalnych przyczyn wypadku, no i oczywiście pojawiają się spekulacje, czy mógł to być zamach, czy mógł na przykład Izrael albo Stany Zjednoczone maczać w tym palce. No czekamy po prostu na głos ze strony samego Khameneiego albo kogokolwiek z przedstawicieli oficjalnych Iranu, bo na ten moment oni jeszcze nie podali, jaka była według nich przyczyna wypadku.
Natomiast wiemy na pewno, że utrudnia to w znacznej mierze prowadzenie polityki Iranu i mogła to być swego rodzaju zemsta, bo dlaczego nie, Izraela za wcześniejszą odpowiedź Iranu na wcześniejszy jeszcze atak Izraela, tak? Bo wiemy, że Iran po raz pierwszy w historii wysłał rakiety na teren Izraela, które doleciały i Izrael twierdził, że odpowie na to. I pytanie, czy to nie był element odpowiedzi? No na ten moment nie wiemy tego, ale jest to możliwa hipoteza, chociaż no nie ma na to w tym momencie żadnych dowodów. I przejdźmy do sytuacji w samym Izraelu. Również w niedzielę 19 maja, tak samo jak miał miejsce ten wypadek irańskiego prezydenta, w Jerozolimie grupa demonstrantów antyrządowych zablokowała wjazd do Jerozolimy. W Izraelu aktualnie są bardzo silne napięcia antyrządowe i w ogóle sytuacja jest napięta. Demonstranci domagają się uwolnienia oczywiście zakładników, których Hamas po dziś dzień przetrzymuje od 7 października. I również domagają się przyspieszonych wyborów. Więc no, po prostu konflikt na linii społeczeństwo izraelskie a rząd narasta. I kto by mógł wygrać te wybory, bo to jest bardzo interesująca sytuacja z punktu widzenia również odbudowy świątyni jerozolimskiej i tego, co byłoby dalej, jaka byłaby dalsza polityka Izraela. Ostatni sondaż izraelski, jaki znalazłem, opublikowany przez Jerusalem Post z 23 kwietnia, czyli już no, jakiś czas temu, ale jest to jeszcze w miarę świeży sondaż, wskazuje na zwycięstwo Partii Jedności Narodowej prowadzonej przez Beniego Gantza, byłego generała i polityka, który był już wcześniej ministrem obrony. Jego partia już wcześniej odnosiła dość duże sukcesy w wyborach, dlatego że miał bardzo wielu przedstawicieli w poprzednich kadencjach Knesetu. Aktualnie jest typowany jako zwycięzca i być może nowy premier, o ile doszłoby do przyspieszonych wyborów teraz. Natomiast, co ciekawe, radykalna partia Żydowska Siła, znanego wam już Itamara Ben-Gwira, również rośnie w sondażach. Itamar Ben-Gwir, przypomnę, był działaczem Instytutu Świątynnego i jest nadal aktywnym zwolennikiem odbudowy świątyni jerozolimskiej. Tak jak partia Gantza zdobyłaby 30 miejsc w Knesecie według ostatniego sondażu, partia Benjamina Netanyahu zdobyłaby 20, to partia Ben-Gwira zdobyłaby 9. To jest dość dużo, dlatego że Kneset nie liczy tak jak polski Sejm 460 przedstawicieli, tylko 120. Więc to jest dość dużo, a aktualnie Żydowska Siła ma 6 posłów, więc jest to wzrost, ale to jest normalne. W trakcie wojny radykalne partie zazwyczaj zyskują, zwłaszcza że Ben-Gwir prowadzi dość silną propagandę prowojenną od początku i również dozbraja znaczną część społeczeństwa, w tym m.in. ultraortodoksyjnych wyznawców judaizmu. Zresztą jest bardzo aktywnym ministrem w trakcie i ich wynik w wyborach do Knesetu byłby znacznie lepszy niż na przykład wynik Konfederacji w Polsce, porównując sobie skalę. I poza tym jest to grupa, która aktualnie w aktualnym układzie jest w stanie tworzyć rząd, więc w nowym układzie z jeszcze większą siłą byłaby tym bardziej w stanie współtworzyć rząd.
Jak widzimy, no rośnie to w siłę. Czy nowy rząd by sprzyjał odbudowie świątyni jerozolimskiej? Prawdopodobnie tak, dlatego że jak widzimy, partie, które są za tym, rosłyby w Knesecie. Co przyniesie przyszłość? No zobaczymy wkrótce. Jeżeli będzie się coś działo na Bliskim Wschodzie, ja postaram się Was informować. Tymczasem dzięki za uwagę i do następnego odcinka. Czołem.